Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. Dzisiaj, jak widzicie, trochę w nietypowej scenerii, z racji tego, że zbliża się już powoli wiosna i wiele osób będzie chciało wrócić do formy sprzed zimy. Większość z Was pewnie wybierze bieganie, bo jest to chyba najefektywniejszy, najprzyjemniejszy też sposób właśnie na powrót do formy. I dlatego dzisiaj chciałbym Wam pokazać aplikację Runkeeper, która służy między innymi do biegania, ale także do uprawiania innych sportów. Monitoruje wszystko, podaję Wam, ile spaliliście kalorii, ile macie jeszcze do przebiegnięcia, czy w jakim tempie się poruszacie. Serdecznie zapraszam. Runkeeper, jak każdy z tych programów służących do monitorowania waszego biegania, jest oparty na G P S-ie. To za pomocą niego mierzy waszą prędkość, waszą odległość przebytą, czy średni czas, w którym pokonujecie dany kilometr na przykład. Dzięki temu potem, po zakończeniu biegu, możecie sobie sprawdzić, w jakim odcinku biegliście najszybciej, najwolniej, gdzie straciliście najwięcej kalorii podczas biegu, jeśli jest to waszym jakby głównym celem. Bieg urozmaicany jest oczywiście komendami od asystentki dotyczącymi tego, ile przebiegliście w danym czasie, jaka jest wasza prędkość, ile wam zostało, a w momencie, w którym biegacie na przykład interwałowo, mówi wam, w którym momencie macie przyspieszyć, a w którym zwolnić. Dodatkowo bardzo ciekawą funkcją asystentki jest to, że możecie ją zaprogramować w taki sposób, aby mówiła wam w momencie, w którym na przykład zwalniacie poniżej oczekiwanej prędkości, mówiła wam po prostu o tym, że macie przyspieszyć. Bardzo jest to fajne i naprawdę przydatne. Dodatkowo w bezpłatnej wersji, bo o takiej cały czas mówię, możecie sami tworzyć różnego rodzaju plany waszych biegów, to znaczy możecie tworzyć sobie własne interwały. Ja sobie właśnie taki stworzyłem, bazując na jakiejś stronie dla biegaczy. Totalnie taki amatorski, ale sami możecie wraz z bieganiem urozmaicać sobie te biegi, podnosić stopień trudności. Możecie układać sobie długofalowe plany treningowe, to znaczy opierające się na kilku tygodniach, kilku miesiącach, w którym zakładacie sobie cel. Dla jednych to może być spadek masy ciała, dla innych to, że chcecie na przykład przebiec maraton w cztery godziny i będziecie do tego systematycznie dążyć. Ułożycie sobie taki plan, że w ten i w ten dzień musicie przebiec tyle, natomiast w ten dzień odpoczywacie, w ten biegniecie szybciej, wolniej i dostosowujecie swoje ciało do przebiegnięcia maratonu pewnego dnia w cztery godziny. O G P S-ie mogę powiedzieć to, że nie gubi połączenia. Nie zdarzyło mi się, żeby jeszcze źle podawał trasę, którą przebiegłem, bądź mm, źle ją obliczał. Naprawdę jest wszystko ok robione. Oczywiście może się zdarzyć, że w górach gdzie jest teren dość nierówny, gdzie jest no, inne ukształtowanie terenu niż w mieście. Może się zdarzyć, że aplikacja będzie gubiła G P S, no ale są to sytuacje naprawdę wyjątkowe. W wersji podstawowej oczywiście macie dostęp na stronie po zalogowaniu się do waszego konta, dostęp do wykresów, różnych przeliczników, miar, które obrazują wasz bieg, wasze efekty w tym biegu. Dodatkowo aplikacja jest bardzo prosta i bardzo intuicyjna. Interfejs jest naprawdę przejrzysty. Są fajne funkcje, które urozmaicają nam bieg, na przykład jak dodanie muzyki czy robienie zdjęć w trakcie biegu. Wszystko, co wcześniej omawiałem, dotyczyło wersji bezpłatnej. Jest też płatna wersja tej aplikacji, Runkeeper Elite. I powiem wam szczerze, że nie jestem do końca przekonany, czy warto wydawać pieniądze, bo to jest dziesięć euro miesięcznie bądź czterdzieści rocznie, ale jest fajna opcja, macie tam dostęp do profesjonalnie ułożonych planów treningowych przez faktycznie trenerów takich fitnessowych. Podsumowując, osoby, które są zainteresowane bieganiem, które chcą to robić przez dłuższy czas, myślę, że powinny dać szansę aplikacji Runkeeper na wypróbowanie jej, zwłaszcza że jest darmowa i nic was to nie kosztuje. Na tle innych, na przykład Endomondo czy Runtastic, powiem szczerze, że dobrze wypada, jak nie najlepiej. Według mnie i wielu innych osób jest to lider w tego rodzaju aplikacjach, bo po pierwsze, co najważniejsze, nie gubi sygnału. Ja nie mówię, że in-, innym się to zdarza bardzo często, ale, ale jednak z drugiej strony ma bardzo przejrzystą aplikację, co jest równie ważne, bo chce się po prostu tego używać. I to by było na tyle już z recenzji tej aplikacji. Mam nadzieję, że sceneria, w której dla Was nagrywałem, podobała się Wam. Możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, czy do mojego kanału, czy do aplikacji, zostawcie je w komentarzach pod filmem, bądź na Twitterze, na Facebooku. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!